Boże, jak mi miło, Ewunia, dziękuję bardzo.
Naprawdę.
Wiesz, co kiedyś powiedział Radek, perkusista, który ma też duży wpływ na te płyty,
Zanim ktoś zdąży wypowiedzieć jej imię, światła już rozpoznają jej sylwetkę i wciągają ją w ciepło sceny, a jednak wszystko zaczyna się dużo wcześniej, w ciszy garderoby, w chwili, kiedy zdejmuje kolczyk i kładzie go na zmiętym ręczniku, jakby odkładała broń. Patrycja Markowska, wokalistka wychowana w dźwiękach, w zapachu kurzu i kabli, w cierpliwości prób i w niecierpliwości premier, znana z głosu, który potrafi być jednocześnie stalowy i czuły, od lat rozpoznawalna na ulicy i w eterze, a nadal w sobie nienaruszalnie prywatna, o miłości nie opowiada łatwo, dlatego ta historia nie zaczyna się od wielkich słów ani przysięg, tylko od jednego ledwie wyczuwalnego wyłomu w rutynie dnia, po koncercie w mieście, które pamięta wielu artystów, ale nikogo nie zatrzymuje na długo, kiedy zgasły lampy i klub zamienił się w pustą skrzynię pogłosu, odnalazła w kieszeni kurtki kartę do hotelowego pokoju z numerem, który nigdy nie należał do niej, a na odwrocie było jedno słowo zapisane niewprawną ręką, niechlujne, jakby ktoś pisał w biegu, słowo wróć. Wtedy zorientowała się, że przez cały wieczór śpiewała z czymś cięższym niż mikrofon, z tym małym prostokątem plastiku ocierającym się o wyblakłą podszewkę jak talizman, który nigdy nie miał trafić w jej dłonie. Była zima albo jej końcówka, wilgoć miała smak metalu, a ona miała w głowie nową melodię, jeszcze bez słów i stary obraz, który wracał bez zaproszenia, czarne auto na poboczu, wycieraczki przecinające mleko deszczu i twarz, której żaden obiektyw nie nauczył się łapać tak, jak łapał ją przypadek. Mówi się, że pierwszy raz rozpoznaje się po dreszczu wzdłuż kręgosłupa, ale to był inny dreszcz, długi i równy jak linia basu, nie do końca przyjemny, nie do końca bolesny. W tej historii nie będzie fajerwerków, przynajmniej nie od razu. Będzie za to drobiazg, od którego wszystko się roztapia i krzepnie na nowo, czerwony sznurek zawiązany na palcu serdecznym, cienki jak nitka od herbaty, który zobaczyła u siebie dopiero pod światłem łazienki, kiedy zdjęła wszystkie pierścionki i bransoletki, jakby ktoś podpisał jej ciało w miejscu, gdzie powinna zaczynać się obrączka. A ona nie pamiętała, by go wiązała, ani by ktokolwiek dotykał jej dłoni tamtego wieczoru, tylko ten szum w uszach po ostatnim bisie, drżenie szyb w garderobie, kartka z setlistą przyklejona do lustra oddechem, zapach pomarańczy, bo ktoś przyniósł owoce, żeby przepędzić zmęczenie, i smuga podkładu na kołnierzu, której nie da się zetrzeć bez śladu, i to dziwne wrażenie, że ktoś, kto znał ją lepiej niż ona sama, przeszedł dokładnie tą samą trasą korytarzy, Pobrudził podeszwami ten sam pył, zatrzymał się w tym samym miejscu pod gaśnicą, gdzie kiedyś uczyła się na pamięć słów do piosenki o tym, że wszystko ma swój czas. A może historia zaczyna się jeszcze wcześniej, w radiu gdzieś za szybą samochodu, w którym milczenie miało fakturę żwiru pod kołami, kiedy zrozumiała, że miłość nie zawsze przychodzi ze światła. Czasem przychodzi ze śladu, z braku, z niedopowiedzenia, w którym mieści się więcej niż w 5 refrenach, bo w tej opowieści nie ma gotowych zwrotek, jest tylko to jedno popołudnie. Znajoma trasa przez miasto, na której sygnalizacja świetlna kojarzy się z rytmem perkusji, a ona nagle zaczyna iść wolniej, jakby słuchała kroków kogoś, kto idzie pół piętra niżej, i w tym spowolnieniu rodzi się decyzja, by nie wyrzucać karty, nie zrywać czerwonego sznurka, nie odklejać setlisty, tylko sprawdzić, co się stanie, kiedy nie dotknie do rana żadnej struny, jakby dźwięk był wystarczająco gęsty bez gitary, a cisza przynosiła więcej słów niż studio. I dopiero wtedy, między 3 a 4 nad ranem, gdy kaloryfer sapie jak stary pies, a miasto oddycha zimnym szkłem, w pudełku na biżuterię znajduje zagubiony polaroid, w którym powinny być dwie twarze i jest tylko jedna. Jej, ucięta w połowie, z pustą przestrzenią obok, czystą jak wymazana pamięć, a na marginesie cienka kreska, która wygląda jak początek nuty i kończy się nagle, dokładnie tam, gdzie kiedyś zaczęła śpiewać piosenkę, której nigdy nie zarejestrowała, bo podobno miała przynieść pecha. I może właśnie dlatego ta historia o miłości zaczyna się nie od obecności, tylko od brakującego fragmentu, który raz znaleziony nie chce się już zgubić, jak czerwony sznurek, jak karta z obcym numerem, jak melodia bez słów, która potrafi trzymać za gardło dłużej niż połowa trasy koncertowej. O 3:14 poczuła, jak serce przeskakuje o dwa takty i przez ułamek chwili nie pamiętała, jak się nazywa, tylko że komuś obiecała nie zniknąć i że tamta obietnica ma ciężar kamienia w płucach. A potem przyszła fala ciepła i ten charakterystyczny chłód po karku, który zna z kulis, kiedy rusza intro i nie ma odwrotu, ale tym razem żadna orkiestracja jej nie podawała ręki, tylko milczenie z gęstością dymu i w tym milczeniu usłyszała coś, co rozpoznałaby nawet ślepa i głucha. Oddech kogoś, kto potrafił milczeć dłużej niż trwa cała trasa. Oddech, który kiedyś zgrał się z jej metronomem do poziomu bólu, a jednak w tej sekundzie bardziej od oddechu uderzył ją brak zapachu. Żadnej wody kolońskiej, żadnego proszku do prania, tylko czystość jak w sali prób tuż po remoncie. I zrozumiała, że jej miłość zawsze pachniała niewidzialnością, że nie należała do świata przedmiotów, tylko do przestrzeni między nimi, do chwil, kiedy wymijała swoje własne odbicie na szybie i udawała, że to ktoś inny, że to on, że do niej wraca w delikatnym zaburzeniu ruchu ulicznego, a najdziwniejsze w tej całej układance było to, że w kalendarzu widniały 3 dni, których nikt nie mógł jej rozliczyć. 3 absolutnie białe kartki pośrodku miesiąca, w którym nie można przecież złapać oddechu, a ona nie umiała powiedzieć, co w nich przeżyła, oprócz tego, że wróciła brzmieniem ciemniejsza o pół tonu i że przez tydzień nie dotykała fortepianu, jakby klawisze miały zacząć mówić i powiedzieć coś, na co nie jest gotowa, i dopiero gdy przestała walczyć z pamięcią, zobaczyła to wyraźnie, sposób, w jaki kładła płaszcz zawsze od lewej do prawej, jakby odwracała stronę, której nikt nie powinien czytać, i jak w momencie, gdy rękaw opadał z poręczy, słyszała w głowie tę samą frazę, nie żaden refren, tylko ułamek melodii zupełnie prywatny, który należał do nich jak sekretne wejście do teatru, i to właśnie wejście stało się punktem granicznym, bo tylko raz w życiu przekroczyła próg bez opaski na nadgarstku, którą normalnie nosi jak przepustkę, a wtedy drzwi były otwarte, światło w korytarzu mrugało, a na posadzce leżały 2 pudełka po butach. Puste, tak puste, że aż brzmiały, i ten dźwięk pustki był bardziej realny niż szept. W nim była cała historia, której nikt nie zanotował. Historia bycia w miejscu, w którym nie wolno zostać, a jednak zostaje się, bo jedyny sposób, by sprawdzić, czy miłość istnieje, to pozwolić jej bezczelnie ingerować w geometrię dnia, przestawiać krzesła, wysuwać szuflady, nadawać znaczenie fakturom ścian. I ona to robiła. Przez miesiące była kartografką niewidzialnego, rozpoznawała go po cieniu, po śladzie na ekranie telefonu, gdy ktoś dotykał szkła w nieodpowiednim momencie, po zgięciu okładki notesu, które nie mogło powstać przypadkiem, a jednocześnie stawała się coraz bardziej przezroczysta dla wszystkiego, co nie dotyczyło jego, spóźniała się celowo i punktualnie znikała, gromadziła puste kubki jak dowody, a potem wyrzucała je wszystkie naraz, żeby nikt nie mógł zrozumieć algorytmu, bo w tej miłości nie chodziło o rozsądek ani o rozpoznawalność, tylko o precyzję znikania i powrotu, o naturę przerywania, które boli bardziej niż rozstania, o tę scenę, kiedy jedzie nocą przez miasto i zatrzymuje się na moście. Nie dlatego, że nie ma siły jechać dalej, tylko żeby policzyć kroki, których nie zrobiła, bo kochała go właśnie w tych krokach niewykonanych, w odwróceniach, w rezygnacjach. W ten sposób traciła i ratowała się jednocześnie, w ten sposób tworzyła piosenkę bez słów dla kogoś, kto nigdy nie chciał być w pełni zapisany. I właśnie to niezapisanie było najbardziej skandaliczne, bo nikt rozsądny nie buduje domu na nieistnieniu, a jednak tamten dom powstał, złożony z powtórzeń, które zawsze minimalnie różniły się od siebie, z drobnych skoków napięcia w kontakcie, z uderzeń w klawisz, które nie miały paść, z przesuniętych oddechów, które dawały rytm wspólny tylko im.
I było też pęknięcie, którego nikt nie zauważył. Pęknięcie idące przez zwyczajny dzień, jak kreska ołówka po papierze, kiedy bez słowa zmieniła trasę spaceru, ominęła ulicę, na której zawsze zwalniała i poszła prosto, choć nic proste nie było, a potem długo patrzyła na ręce i nie rozpoznawała swoich gestów, jakby ciało wróciło wcześniej niż myśl, a myśl została w miejscu, w którym nie wolno fotografować, i w tej zwłoce powstała prawda, której nie chciała głosić, że miłość w jej życiu to nie hymn do nagrania, tylko prywatny alfabet spojrzeń i pauz. Alfabet tak wymagający, że potrafił złamać jej kręgosłup dnia i jeśli ktoś szuka sensacji, powinien zajrzeć właśnie tam, do drobnych ruchów, do sposobu, w jaki przestaje oddychać na jedną nutę dłużej, gdy przechodzi obok lustra, do tego, jak nie siada przy oknie, kiedy świeci ostre słońce, bo wtedy w szkle pojawiają się dwa kontury, a ona chce widzieć jeden, do tego, jak przechowuje bilety z podróży, których nie odbyła, bo bilet to obietnica, a obietnic nie wolno wyrzucać, a najbardziej niezwykłe w tej historii jest to, że zamiast rozwiązań przynosi ona nowe warstwy, każda kolejna przezroczysta do granic, a jednak cięższa, że musiała nauczyć się nosić je jak płaszcz, jak struny na palcach, których nie widać, że z czasem zrozumiała mechanizm własnych cudów i strat, wiedziała, w jakim momencie głos zaczyna lekko pękać, bo pamięć dotyku wślizguje się pod słowa i trzeba ją przepuścić. Inaczej utwór traci sens. I że jedyne, co naprawdę posiada, to ulice, po których chodzi, rytuały nie swoje i swoje, twardość poranków, w których potrafi przyjąć, że ktoś, kto miał przyjść, nie przyjdzie dziś. Alą i że największy paradoks tej miłości polega na tym, że przetrwała wszystko, co miało ją rozbić, bo była zbudowana z braku i z uważności, nie z deklaracji, że wreszcie którejś nocy nie bała się już tej sekundy, kiedy serce przeskakuje o dwa takty, bo wiedziała, że to jest właśnie jej miara. Dowód, że nadal płynie w rytmie, który sobie wybrała, a wybór bywa jedyną formą odwagi, jaką wolno jej uprawiać na scenie i poza nią. I że jeśli w tej opowieści brakuje nazw, to dlatego, że nazwy są tu niepotrzebne. Wystarczą linie papilarne na szklance, oddech zgrany z metronomem, trzy białe dni w kalendarzu i ta umiejętność przebywania w półcieniu, w którym miłość się nie kończy, tylko wciąż zaczyna, za każdym razem od nowa, jakby ktoś dopisywał akord na marginesie i czekał, aż ona go zaśpiewa, kiedy nikt nie patrzy.
O 4:05 skasowała gotowe nagranie z konsolety, nie z gniewu, tylko z lęku przed oddechem utkanym między dwoma sylabami, który nie należał do niej, a potem odsunęła krzesło i aż do świtu liczyła tyknięcia zegara na ścianie, jakby chciała policzyć minione dni, których nie zamknęła, i w tym rachunku pojawiło się coś, co znała tylko w obecności tej miłości, skurcz czasu, kiedy chwila cięższa od reszty przygniata bark i zmienia chód. Odkąd to się zaczęło, miała w plecaku cienki zeszyt w kratkę bez okładki, w którym zapisywała linie nie do śpiewania, szyfrowała je jak plan ewakuacji, pierwszy wers zawsze pisała lewą ręką i kończyła go tuż nad marginesem, żeby nie dawał się cytować, bo w tym uczuciu wszystko trzeba było ocalać półśrodkami, trzymała się drobnych ruchów, składała dłoń w kształt cienia i sprawdzała, czy cień odpowiada. W garderobie przy wieszaku miała gwóźdź wkręcony krzywo, którego nikt nie prostował, znak, że wolno jej zostać chwilę dłużej. Gdzie indziej przechowywała gumkę recepturkę o wyrobionej pamięci, którą ściągała na nadgarstek, kiedy należało udawać spokój. W autobusie do spóźnionego miasta miała zwyczaj liczyć światełka na suficie i na piątym zawsze milkła, bo piąte przypominało jej noc, podczas której usłyszała czyjś szept w głośniku odłączonym od prądu, i do dziś nie rozmontowała tej sceny, nie chciała szukać kabla, który to wyjaśnia, bo ta miłość nie potrzebowała racji, ona potrzebowała czułości, która nie myli rąk. W studiu trzymała dla niej miejsce z lewej strony stołu mikserskiego. Puste, uparte, jak krzesło po kimś, kto wyszedł tylko po wodę, a w notesie z harmonogramem miała kieszonkę na dwa bilety, z których korzystała tylko raz, rozdzielając je, jakby były skrzydłami. Jeden złożyła równo, drugi pozwoliła się pogiąć, żeby pamiętał ciepło. W półmroku kuchni nauczyła się nalewać herbatę tak, by nie rozlać ani kropli, kiedy drżą palce, i to był jej trening bliskości, które nie można było wypowiedzieć. Na scenie zmieniała ustawienie statywu o 2 mm w lewo, nikt nie zauważał, ale ona wiedziała, że w tej mikrokorekcie mieści się całe być albo nie być. W hotelach odkładała telefon ekranem do stołu, bo obraz potrafił zdradzić więcej niż słowa, i w tym odwróceniu znajdowała odwagę do dalszej drogi. Na korytarzach z wykładziną w kolorze popiołu liczyła kroki parami. Nieparzyste zostawiała dla niej, przez wiele tygodni powtarzała jeden ruch, który nie miał znaczenia dla świata. Składała w połowie paragon i wsadzała do kieszeni płaszcza, Bo lubiła szmer papieru, gdy wraca, w studiu kontrolowała brzmienie głosem zbliżonym do szeptu, żeby nie zranić frazy, która nie cierpiała nacisku, a kiedy czuła, że słowo idzie za mocno, przenosiła ciężar na drugą nogę. W domu chowała zdjęcia do kopert za książkami, a na regale układała płyty według temperatury, nie gatunku. Zimne na lewo, ciepłe bliżej okna, bo znów nauczyła się czuć jak termometr, który reaguje na obecność o pół stopnia. W dni wyjazdów nie jadła śniadania. Nie z przesądu, tylko żeby zachować puste miejsce w brzuchu, jak rezerwację na emocje, których nie można zjeść w biegu, i gdy wracała, zawsze przez próg przechodziła prawą stopą pierwsza. Jakby wchodziła na scenę, a w salonie nie zapalała głównego światła, lubiła półcień ułożony jak kołdra, pod którą słychać oddech co drugą chwilę. W notatkach miała rubrykę pod tytułem Czego nie wolno. Pod nią wpisywane było jedno obowiązujące prawo: nie wolno udawać. Raz spróbowała złamać ten zapis i wytrzymała 4 godziny, potem głos odmówił współpracy, więc wróciła do swojej dyscypliny, która ratowała, gdy wszystko inne się rozsypywało. Nieraz budziła się przed 5:00, zanim świat zdążył zbudować hałas. I to było najlepsze do mówienia bez słów. Wtedy wyciągała stopy spod kołdry i kładła je na dywanie, żeby poczuć fakturę nocy. W tej fakturze przypominała sobie dłonie, których nie zdradzała, bo to było ich najczulsze miejsce, a potem dzień ruszał, trzeba było odłożyć miękkie rzeczy i założyć twarde. Wyjść do ludzi, uśmiechać się tak, by nikt nie zrozumiał połowy, ale w głębi ocalić ten ślad, bez którego nie powstałoby nic. Uczyła się akceptować, że największe gesty tej miłości nie nadają się do opowiadania, bo pryskają na świetle, dlatego tak wiele w niej zależało od dyscypliny ruchu, od niepretensjonalnej powtarzalności, od różnic w rytmie. Rozwikłała też własną skłonność do znikania. Odkryła, że nie chowa się przed światem, tylko robi miejsce dla czyjegoś rytmu, że zabiera z przestrzeni nadmiar głosu, by mogło wejść coś cichszego, a jednak w środku składała się i rozkładała kilka razy dziennie, jak instrument dopasowywany do sali, w której nie wszystkie dźwięki mają prawo wybrzmieć. I ten wysiłek był ceną, którą płaciła bez skargi, bo to uczucie uczyło ją odwagi, ale nie tej krzykliwej, tylko codziennej, polegającej na zgodzie, by nie mieć ostatniego słowa, w zamian dostawała coś, czego nie da się zagrać, gęstość dotyku obecności, która zostawia ślad wewnątrz mięśni. Wieczorami, gdy miasto ściszało ruch, wyciągała z szuflady cienki ołówek i dorysowywała na marginesie kalendarza Linie przypominające falowanie. Nie były to nuty, były to przebiegi, wykresy tętna z dnia, w którym udało się zachować spokój, albo z tego, w którym posypała się od środka. I widząc te rysunki, rozumiała, że ta miłość zbudowała w niej drugi układ nerwowy, czuły i nieprzewidywalny, ale wierny, że dzięki niemu odróżnia prawdę od dekoracji. Wreszcie zaczęła też wybaczać sobie zdania nieskończone, które wcześniej potępiała, bo chciała zawsze domykać formę, teraz zostawiała kropkę odrobinę dalej albo wcale, bo życie nie zamyka się na komendę, a w tej historii żadna komenda nie działała, działała uważność, na której można było oprzeć dzień, gdy wszystko się trzęsło. I choć w wielu oczach mogłoby to wyglądać jak słabość, ona wiedziała, że to jest kręgosłup, którego nie pokazuje się nikomu. Ostatecznie nauczyła się też odchodzić na chwilę i wracać bez triumfu ze skromnością rzemieślnika, który wie, że jego praca polega na tym, by dbać o brzmienie, a nie o brawa. Że to brzmienie jest wspólną własnością, a jej zadanie to nie pozwolić mu zamilknąć, nawet kiedy trzeba skasować gotowy utwór, bo w dwóch sylabach schował się cudzy oddech, który ma prawo pozostać tylko ich sekretem. To nie finał, tylko pauza na oddech, miejsce między dźwiękiem a milczeniem, gdzie jej miłość uczy się wytrzymałości i wraca w półcieniu bez fajerwerków, za to z cichą pewnością gestów. Subskrybuj kanał, aby śledzić dalszy ciąg tej historii i nie przegapić kolejnych odsłon.